Teraz imponujące plany studentów geografii Uniwersytetu Wrocławskiego. Podczas wakacji chcą zdobyć czterdzieści sześć najwyższych szczytów krajów europejskich, tak zwaną Koronę Europy. Czy im się to uda? Wszystko w rękach internautów. Urszula Bąk.
Zaczynając od Uralu subpolarnego na wschodzie, do Azorów tutaj na zachodzie, czyli praktycznie no, ca calutka Europa i od południa tutaj Hiszpanii.
Na gigantycznym poniemieckim globusie w bibliotece Wydziału Geografii planować można tylko z rozmachem. Tu powstają wizje, konkrety już w komputerze.
Tam będzie północna przez Litwę, Łotwę, Estonię, Finlandię, Szwecję, Norwegię.
Studenci wytyczyli nie lada trasę. pięć tysięcy sześćset kilometrów ze wschodu na zachód i cztery tysiące dwieście z południa na północ.
Następnie Wyspy Owcze, Islandia, no i tutaj wiadomo Carrauntoohil na Irlandii. Głównym takim problemem są właśnie te odległości i logistyka całego wyjazdu.
Nikt jeszcze nie dokonał w ciągu jednej, wyprawy, jednej nieprzerwanej wyprawy zdobycia wszystkich szczytów, najwyższych szczytów wszystkich państw europejskich.
Chodzili już po Tatrach, Uralu, górach Rumunii. Wiedzą, że taka trzymiesięczna wyprawa to nie przelewki. Wytrzymają najsilniejsi.
Większość z nas uprawia sporty. Ja niedawno zaczęłam treningi wspinaczkowe.
Studenci geografii z Wrocławia zawsze mieli fantazję. W latach siedemdziesiątych pojechali Jelczem do Indii. Byli też na motorynkach w Grecji. Spotkano ich także w Hindukuszu.
Sądzę, że to, co przywiozą, to będziemy w stanie publikować. W instytucie istnieją takie możliwości, są serie wydawnicze.
Żeby zdobyć pieniądze na wyprawę, studenci zgłosili się do konkursu Miej Odwagę. Walczą o głosy poparcia. Wygrana to pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych.
Jeśli ktoś chciałby nam pomóc, wystarczy, że kliknie, wpisze memoriał Piotra Morawskiego i zagłosuje na naszą wyprawę, która nazywa się Korona Europy.
Głosowanie w internecie potrwa do dwudziestego dziewiątego lutego. Wrocław, Urszula Bąk.
Swoją drogą ciekawe, jak będzie wyglądało zdobywanie najwyższego szczytu Holandii. Pewnie trudno będzie go znaleźć.